Gdy kończy się miesiąc i przychodzi chwila zapłaty za pracę w szkole, wtedy także kończy się dobry humor nauczycieli.
1750 zł dostaje pan na rękę dzisiaj. No i utrzymaj się za to człowieku w Warszawie. No nie ma szans.
Gdybym chciała iść z rodziną do opery, to musiałabym wydać 1/5 mojej wypłaty.
Na pewno aspekt finansowy w tym zawodzie nie jest tym aspektem, czy tą sprawą, przez którą ty się budzisz rano i biegniesz uśmiechnięty do swojej pracy.
Troje nauczycieli z różnych stron Polski zgodziło się wystąpić przed naszą kamerą i opowiedzieć o kulisach swojego zawodu. O swoim wynagrodzeniu za pracę i o cenie, jaką sami muszą za to zapłacić.
To nie jest tak, że ja mogę sobie wejść do sklepu, aha, to mi się podoba, sukienka za 400 zł, ja sobie kupuję. Absolutnie nie.
Beata Kardasz uczy języka polskiego w jednym z białostockich liceów. 26 lat w zawodzie. Zatrudniona na pełny etat.
2 stycznia na moje konto z mojej szkoły wpłynęła wypłata dokładnie 2865 zł 15 groszy.
Doświadczona polonistka z Białegostoku zarabia więc prawie 400 zł mniej niż wynosi średnia krajowa. Po 26 latach pracy nauczyciel dyplomowany.
Dyplomowany z przygotowaniem pedagogicznym, magister, szkoła dzienna z licznymi kursami kwalifikacyjnymi i z autorytetem u uczniów.
Jak pani ocenia taką wypłatę?
Jest to wypłata niegodna.
Taka jest wypłata nauczyciela, który w swoim zawodzie osiągnął już szczyt kariery. Stopień nauczyciela dyplomowanego. A to właśnie od stopnia awansu zależy wysokość pensji. Tuż po rozpoczęciu pracy nauczyciel jest stażystą. W kolejnych latach może zostać nauczycielem kontraktowym, mianowanym, a w końcu dyplomowanym. Teraz taka ścieżka rozwoju trwa co najmniej 15 lat.
Dostałem 2600 wczoraj, przed świętami wysłali jakieś nadgodziny.
Marcin Korczyc, 20 lat pracy z uczniami. Nauczyciel dyplomowany w szkole podstawowej w Lubaszu w Wielkopolsce.
Etat, czyli 18 godzin pensum, które trzeba wykonać przed tablicą. Ja mam 19 godzinę w formie zajęć dodatkowych, to są zajęcia muzyczne, wokalne. I tyle w szkole przed tablicą, tak? Za tę pracę dostaję poniżej 3000 na konto.
Etat nauczyciela to właśnie 18 godzin tygodniowo spędzonych przez niego w klasie z uczniami. Ale to nie wszystko. W ramach tego etatu czas jego pracy może trwać do 40 godzin w tygodniu, nie więcej. To teoria zapisana w ustawie zwanej kartą nauczyciela. Praktyka wygląda zupełnie inaczej.
Jeżeli mam 4 klasy, czyli 120 uczniów, prawda? Robię w miesiącu jedną pracę stylistyczną, czyli 120 prac stylistycznych. Na przykład, mówimy tylko o pracy stylistycznej. Sprawdzanie jednej pracy stylistycznej zajmuje około pół godziny. To jest 60 godzin w miesiącu na sprawdzanie pracy stylistycznej. Tylko jednej pracy stylistycznej. Podzielmy przez 4 tygodnie, 15 godzin na tydzień. Dodać 18 dydaktycznych, już mam 33. Zostaje mi 7 godzin na pozostałe czynności. Inne testy, inne klasówki, przygotowanie się do zajęć, szkolenie, organizowanie wycieczek, organizowanie wyjść edukacyjnych, uzupełnienie dokumentacji, zebrania z rodzicami, konsultacje z rodzicami, rady pedagogiczne.
Społeczeństwo myśli, że to jest 18 godzin. Ja przychodzę, odbębniam swoje i wychodzę i nic mnie nie obchodzi. Otóż nie, bo przecież ja muszę robić, sprawdzać kartkówki, muszę przygotowywać się do lekcji, muszę robić zestawienia, uzupełniać dzienniki elektroniczne. To też muszę robić w domu, bo nie zawsze na przykład w szkole jest internet, żeby to zrobić, więc muszę tą pracę zabierać do domu. To są rady pedagogiczne, jeżeli ja pracuję w dwóch szkołach podwójnie w każdym miesiącu, za które w ogóle nikt mi nie płaci. To są wyjazdy, za które nikt mi nie płaci, a społeczeństwo myśli, że ja mam nadgodziny za to, a ja w ogóle nadgodzin nie mam za takie rzeczy. Za każde spotkania z rodzicami, za wszystko ja nie mam płacone dodatkowo, ale wszyscy myślą, że ja mam 18 godzin.
Artur Sierawski to kontraktowy nauczyciel historii z Warszawy. Pracuje w dwóch szkołach oddalonych od siebie o 15 kilometrów. W likwidowanym gimnazjum ma 11 godzin lekcyjnych tygodniowo, a w szkole średniej 26. Łącznie daje to 38 godzin. To więcej niż dwa etaty nauczycielskie.
Łącznie z tych prac zostaje no, 3000 zł, tak? Mniej więcej tak.
Na rękę?
Na rękę, tak. Zaczynam pracę z reguły 7:10, 8 rano i kończę no najwcześniej to 15, 15:25, a wychodzę i po 16 i później ze szkoły. To jest 38 godzin dzisiaj, które mam tablicowych, a plus ile jeszcze poświęcam czasu na przygotowanie i na pozostałe rzeczy. Ale w weekendy przecież też poświęcam czas na pracę, więc tak naprawdę można powiedzieć, że nauczyciel pracuje 7 dni w tygodniu. Bo przy założeniu, że mam 38 godzin i założeniu, że na przykład mam 12 dzisiaj klas, co daje mi te 38 godzin i w każdej klasie mam po 30 uczniów, to jest ponad 300 uczniów. To jest ponad 300 prac, które muszę sprawdzić na przykład, tak? To jest gigantyczna liczba.
Gdy Artur Sierawski 5 lat temu zaczynał pracę w szkole i był nauczycielem stażystą, zarabiał na całym etacie tyle, że sam nie mógł się utrzymać.
1750 zł i musi się utrzymać w Warszawie. Młody człowiek po studiach.
Pan tak miał?
Ja tak miałem, ale ja miałem wsparcie rodziców. A gdybym nie miał wsparcia rodziców, nie wiem, czy bym podołał.
Trzeba zaciskać pasa przed świętami, trzeba sprawdzać, czy wpłynęły nadgodziny, czy zakupy będą lepsze, czy nie. Trzeba czasem mieć większy debet na koncie. Różnie to jest, tak? No, ale
Udaje się coś odłożyć?
Nie.
Ja z przerażeniem trochę na to patrzę, dlatego że starsza córka jest w klasie przedmaturalnej, czyli za rok, za półtora muszę zacząć myśleć o finansowaniu jej studiów. Nie mam pieniędzy na koncie na to.
Część nauczycieli, by się utrzymać, jest zmuszona, tak jak Artur Sierawski, do pracy na dwóch etatach, albo tak jak było to w przypadku Marcina Korczyca, do emigracji zarobkowej.
Na 2 lata przerwałem uprawianie zawodu, wyjechałem za granicę. Pracowałem jako dziennikarz, pracowałem w agencji reklamowej w Dublinie i dzięki temu zbudowałem dom.
Sama droga do zawodu nauczyciela, a później utrzymanie się w nim wymaga poświęceń.
Ukończyłam pięcioletnie studia dzienne, Filologia Polska na Uniwersytecie Warszawskim. Do pracy przystąpiłam jeszcze w czasie studiów, na czwartym roku studiów. Natomiast potem robiłam różne kursy kwalifikacyjne i studia podyplomowe. Studia podyplomowe ze sztuki, kurs kwalifikacyjny zarządzania oświatą. W ubiegłym roku na przykład zrobiłam 150-godzinny kurs kwalifikacyjny z dialogu motywacyjnego.
A żeby w domu nauczyciel miał czas dla rodziny, musi sprostać kolejnym wyzwaniom.
Kiedy przychodziłam po pracy do domu, odkładałam wszystko i zajmowałam się tylko i wyłącznie dziećmi. A potem wstawałam o godzinie 4 lub 4:30 i do godziny 6:30 sprawdzałam klasówki. Moją ambicją było, żeby moje dzieci, kiedy ja przyjdę do domu, żeby po prostu miały matkę, a nie nauczycielkę, która siedzi nad zeszytami. Więc odwróciłam sobie swój zegar i wstawałam o 4:30, żeby sprawdzać te klasówki.
Długo pani tak udało się pociągnąć?
Cały czas. Cały czas.
Zdaniem Artura Sierawskiego problemy w zawodzie nauczyciela narastały od dawna.
Przez wiele lat nauczyciele byli bierni. Środowiska nauczycielskie, związki były bierne wobec tego, co się działo. To nie jest tak, że tylko dzisiejsza ekipa niszczy szkołę, czy dzisiaj nauczyciele są niewynagradzani, bo dzisiaj jakieś te podwyżki są, chociaż są żenująco niskie, tak? I o tym doskonale wiemy, ale poprzednie ekipy tak samo traktowały nauczycieli, że nawet przed wyborami zbytnio sobie nie przypominali o nauczycielach.
Pani premier, szanowni państwo, rzeczywiście debiutuję w tej roli.
I co pamiętamy panią Kluzik-Rostkowską, która kazała nam przyjść w Wigilię do pracy i będzie sprawdzać, dzwonić, czy pracujemy w szkole, czy panią Kluzik-Rostkowską, która zakazywała drożdżówek. No to jakich my mieliśmy ministrów?
Czy istnieje jakieś socjologiczne, poważne opracowanie, które dowodziło, że gimnazja są złem i należy je zamknąć? Nie.
Beata Kardasz doskonale pamięta reformę z 2005 roku. Matury w nowej formie, za których sprawdzanie nauczyciele nie dostaliby pieniędzy, gdyby nie wywalczyli ich sobie w sądzie.
Tak się złożyło, że byłam pierwszą osobą, która otrzymała wyrok pozytywny dla mnie. Oczywiście otrzymaliśmy wtedy wynagrodzenie i tak naprawdę ten bunt, ten nasza niezgoda na to wpłynęła na fakt, że później już następnego roku już zostały Rozpoczęła się jakby regulacja prawna związana z finansowaniem pracy na maturze.
My praktycznie nigdy nie mieliśmy dobrych ministrów edukacji. Trzeba sobie to prześledzić, że ja jestem historykiem, więc gdzieś też śledzę te zmiany i na przestrzeni lat, kiedy jeszcze nawet nie pracowałem i prześledzić to, co robili poszczególni ministrowie, oni niczym się nie zasłużyli dla polskiej szkoły.
Jak pani ocenia ten sposób prowadzenia dialogu minister Zalewskiej ze środowiskiem nauczycielskim?
Wie pan co? Brakuje mi słów. <laughs> To nie jest dialog. Ja tego bym nie nazwała dialogiem. To są monologi pani minister, oparte bardzo często na pustosłowiu, oparte na statystykach, które nie mają nic wspólnego z naszą rzeczywistością. Pani minister wskazuje w jednym z wywiadów, że my mamy 16 dodatków różnych. Nie. Przeciętny nauczyciel, który pracuje przy tablicy, ma 3 dodatki motywacyjne. Za wysługę lat, za wychowawstwo, jeżeli ma wychowawstwo, i motywacyjny. Za wychowawstwo tylko wtedy, kiedy wychowawstwo jest motywacyjne, jeżeli dyrekcja uzna, że należy się nauczycielowi dodatek motywacyjny. Czyli generalnie de facto <laughs> mamy jeden dodatek.
No jak pani słucha, pani minister, to co by pani jej odpowiedziała?
Nie, ja, Zapytałabym, dlaczego ta pani tak kłamie? <laughs> Dlaczego pani fałszuje informacje, które przekazuje opinii publicznej? Czemu to ma służyć?
Każdy z naszych rozmówców podaje jeden i ten sam powód, dlaczego do tej pory nie zmienił pracy na lepszą.
W tym zawodzie najprostsza jest praca z dziećmi. To jest najpiękniejsza esencja tego zawodu i to jest super. Tak? To wszystko, co jest wokół, czasem jest problemowe, czasem jest trudne, czasem przeszkadza, czasem trzeba mieć do tego dystans.
Mi zależy na tym, żeby moi uczniowie, patrząc na mnie, uznawali, że można żyć tak, jak się o tym mówi, nie? Że wcale nie trzeba kłamać, nie trzeba się bać, że można w sposób godny powiedzieć o swoich problemach.
Ja mam pasję. Pytanie, jak długo tej pasji starczy.
Piotr Czaban, TVN24.